Witajcie kochani dzisiaj już w trzecim odcinku z serii Książka pod tytułem. Chciałam wam serdecznie podziękować pod, pod moim filmem o pamiętnikach Handmade z Violetty wybiło trzysta dziesięć widzów, może już więcej, trzysta dziesięć wyświetleń, może już więcej, więc bardzo wam serdecznie dziękuję i dziękuję za osiemnaście subskrypcji. Mam nadzieję, że dobijemy chociaż do pięćdziesięciu i jesteście najlepsi i dziękuję wam serdecznie. Dobra, ale przejdźmy do zadań. Zapisz coś w chmurze. Zadanie wykonane. Zmień złą ocenę w dobrą. Pazurem wytnij zakreskowane pola. Nowe nożyczki, ponieważ tamte nożyczki zgubiłam. Nie biegajcie z nożyczkami, o nie, nie. Już druga para mi poszła. Dobra, ale bierzmy się za wycinanie. Zadanie wykonane. Zadanie Fafik napaskudził. Jak usuniesz ślady? Korektorem! Jej! Stawiłam jedną łapeczkę, żeby było, że ślady. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam na kolejne. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mnie, to zrób to, żebyś był na bieżąco. Łapeczki w górę, jeżeli się podobało. I mam do was bardzo, bardzo wielką prośbę, żebyście właśnie dawali mi te pomysły na te trzy guziki, ponieważ żadnego komentarza nie dostałam i bardzo was proszę o te pomysły na guziki. Więc do zobaczenia w następnym odcinku i pa!